Moduł elektronicznych zleceń transportowych w aplikacji S O T służy do wystawiania zleceń transportowych i przekazywania ich przewoźnikom, które oni potwierdzają i uzupełniają o dane awizacyjne. Ponieważ system działa jako aplikacja webowa, czyli do pracy z nim jest potrzebna tylko przeglądarka internetowa i dostęp do internetu, nie limitujemy ilości użytkowników, więc bardzo wiele osób może uzupełniać ten dokument w tym samym czasie. Dane przekazywane są online i dostępne dla wszystkich użytkowników. Do ostatniego momentu, kiedy zlecenie takie zostaje zamykane do edycji. W związku z tym uzupełnianie dokumentu przez różnych użytkowników no, powoduje, że ten dokument powstaje siłą pracy jakby wielu ludzi. Każdy napisze, napisze troszeczkę, a my mamy gotowy, kompletny dokument, który zawiera wszystkie potrzebne nam dane. Zlecenie transportowe wysłane przez logistyka jest natychmiast dostępne w panelu przewoźnika. Może on sobie przejrzeć wszystkie dane, uzupełnić dane awizacyjne i także może wydrukować sobie cały dokument, ponieważ automatycznie tworzony jest dokument P D F, w którym są wszystkie dane będące w zleceniu transportowym. Ważnym jest również to, że obie strony, czyli zarówno logistyk w firmie, jak i przewoźnik po swojej stronie, może do tego zle- elektronicznego zlecenia transportowego załączać różne załączniki.
W praktyce obsługa zlecenia transportowego po stronie logistyka e, powinna się zamknąć w przeciągu dwóch do trzech minut. Natomiast e, po stronie spedytora dane również mogą być bardzo szybko uzupełnione. Najczęściej jest jednak tak, że spedytor najpierw tylko akceptuje zlecenie, a później w miarę możliwości uzupełnia dane. W praktyce obsługa zlecenia transportowego ogranicza się do kilku kroków. Najpierw konieczne jest wykonanie kilku czynności po stronie firmy zlecającej transport. Jest to przydzielenie do zlecenia konkretnego spedytora, który będzie ten transport realizował. Spedytor może być wybrany z ogólnej listy zarejestrowanych i zaakceptowanych w systemie spedytorów lub z zawężonej listy do tych spedytorów, którzy zostali wyłonieni na drodze aukcji i licytacji. W tym drugim przypadku system automatycznie będzie mógł podstawić koszty, które zostały wylicytowane dla danego transportu. Jest również możliwość zdefiniowania w systemie cenników, które określają, jakie są ceny wynegocjowane z konkretnymi przewoźnikami na konkretnych trasach. I taka możliwość również może zostać wykorzystana przez logistyka. Po określeniu tych wszystkich informacji, czyli wskazaniu spedytora i określeniu kosztów, informacja o zleceniu zostaje przekazana do spedytora. Dane o nowym zleceniu są przekazywane zarówno przez pocztę elektroniczną, czyli przez wysłanie e-maila, mogą również być przesyłane S M S-em lub automatem telefonicznym.